Włączyć. Uwaga, teraz będzie taka kolenda, której nie puszczają ani w radiu, ani w telewizji, ani w internecie. Bardzo rzadko można usłyszeć tę kolendę. To jest kolenda, która ma straszny refren. Będziemy śpiewać z Arką. Chrystus się narodził, żeby nas z piekła oswobodził. No kto to widział? Święta Bożego Narodzenia, a tu o piekle? Co to za piekło? Wiecie, o jakie piekło tu chodzi? O to, że często jesteśmy smutni, jest nam bardzo przykro. Piekło tego, że tracimy zdrowie czasami. Piekło tego, że tracimy chęci do życia. Piekło tego, że ludzie tracą pracę, że ludzie tracą domy w powodzi, w pożarach. Tych doświadczeń trudnych. To, to jest wszystko bardzo trudne. I my to mówimy, że takie trudne bardzo doświadczenia to jest jak piekło. Słuchajcie, dlatego będziemy śpiewać właśnie Chrystus się narodził, żeby nas z tego piekła, z tego smutku uratować. Śpiewajmy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa.
Wśród nocy tnieje i jako słońce niebo jaśnieje.
Jeszcze raz.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy tnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom Wielkie wesele. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego gwiazda nadchodzi świeci i przed królami tak szybko leci? Dlaczego gwiazda nadchodzi świeci i przed królami tak szybko leci? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.